Witam was w kolejnym odcinku z tego dziwnego maratonu, czy też serii dziwnych modyfikacji i głupich, ale z drugiej strony bardzo przydatnych, tak jak ta modyfikacja, którą wam teraz pokażę, bo jest niesamowita i najlepsza chyba, jakie do tej pory powstała. Nie wiem, czy był kiedykolwiek wcześniej nikt jej nie stworzył. Ale zanim do tego przejdziemy, to zostaw taką łapkę w górę, bo dzisiaj mamy urodzinkowe filmy i prawdopodobnie wieczór urodzinkowy live, także jeżeli tutaj dobijecie dwa tysiące łapek, to wrzucam kolejny odcinek, także no, lecimy z łapkami i lecimy także z tym odcineczkiem. Ja wiem, słuchajcie, że pewnie te odcinki nie będą zbyt długie, z racji tego, że te modyfikacje też nie są jakoś niesamowicie y, rozbudowane, ale są naprawdę przydatne i fajne. Słuchajcie, tak jak ta modyfikacja, bo o ile oglądacie live'y, oglądacie odcineczki ze mną, to wiecie, że jest kilka rzeczy, które mnie niesamowicie denerwują w Minecrafcie. I między innymi są to ludzie i są też blo- bloki różne. Tak, w sensie o co mi w ogóle chodzi, o czym ja mówię. Słuchajcie, musimy sobie... Aha, jestem na game modzie, fajnie, musimy sobie wziąć pochodnie na przykład. Rozświetlić tutaj wszystko, co jest tylko naokoło. Oczywiście linki, słuchajcie, wszystkie macie w opisie. I też ta modyfikacja jest na wersję jeden czternaście trzy, na najnowszą na Minecrafta, więc polecam sobie zainstalować. Akurat ta nie w żaden sposób, słuchajcie, nie oszukuje. Yy, jakby w grze, w sensie nie mamy jakiejś przewagi, yy, nie ułatwia nam to gry, ale no, de- nie denerwuje nas dużo rzeczy, a w zasadzie to najważniejsza, bo jak dobrze wiemy, wchodząc po kopalni, szukając diamentów, słuchajcie, weźmy sobie kill off, często trafiamy na miejsce, w którym, słuchajcie, no są diamenty powiedzmy, ale yy, kopiemy, robimy tunele, słuchajcie, mamy takie miejsce jak na przykład to tutaj. I co teraz mamy zrobić, słuchajcie, jeżeli na przykład chcemy sobie przejść i ten syf nam cały czas spada. Gravel, o tym mówię, to jest największa, po prostu największy wróg każdego gracza Minecrafta, każdego kopalniarza, górnika minecraftowego. Także jeżeli ciebie też denerwuje gravel, to napisz to w komentarzu. Jestem ciekawy, ile nas jest, ale no podejrzewam, że nie ma osoby, która lubi gravel. Słuchajcie, także w tym momencie, jeżeli mamy wgraną tą modyfikację, jeżeli będziemy chcieli pójść do kopalni, wykopać cokolwiek, zobaczcie, wszystko normalnie sobie tutaj ładnie śmiga, tutaj też. I w momencie wykopania właśnie tego bloku, gravel powinien, słuchajcie, spaść i nie spadnie, ponieważ ta modyfikacja, słuchajcie, sprawia, że cały gravel po prostu znika. No coś niesamowitego, słuchajcie, na moje to ta modyfikacja nie powinna być modyfikacją, to powinno być normalnie w Minecrafcie, żeby ludzie po prostu nie wariowali, bo tak to potrafi zdenerwować, nawet jeżeli kopiesz sobie coś pod domem, schody, cokolwiek, wykopiesz, jeb, spada tutaj, wszystko trzeba rozkopać, no i oczywiście masz wielką dziurę i do dupy wszystko w ogóle jest. A tak jest fajnie, tak mi się mega podoba, słuchajcie, gravel mi już w ogóle nie przeszkadza i podejrzewam, że jeżeli będzie możliwość kiedykolwiek, czy na ferajnie, czy gdziekolwiek dodania sobie modyfikacji, to będzie pierwsza, jaką dodam. Ta z taką modyfikacją w końcu będę mógł pójść do kopalni. No coś niesamowitego. Linki oczywiście, słuchajcie, wszystkie macie w opisie.
Także zapraszam do ściągania, bo jest to fajna, fajna sprawa, naprawdę niesamowita. I co wam mogę jeszcze powiedzieć, słuchajcie, na przykład to, że mimo tego, że mam urodzinki dzisiaj, to nie bardzo się z tego cieszę, bo kiedyś były takie czasy, że kurczę, jak się miało urodzinki, to ej, fajnie, prezenty i tak w ogóle fajnie, jestem starszy jeszcze trochę, będę mógł wszystko, jeździć samochodem, a dzisiaj, dzisiaj w zasadzie tylko ja pamiętam o moich urodzinach. Deszcz pada, fajnie, świetnie, urodziny, ja uwielbiam w ogóle takie sytuacje, jeszcze jak deszcz pada. I jakby staję się starszy. I to jest takie, hej, halo, jestem stary. Że ile lat, Boże, nawet na palcach nie policzę, bo mam za mało palców, łącznie z nogami, to jest przerażające. Także słuchajcie, nie przedłużam, yy, łapeczki w górę, słuchajcie, i lecimy z kolejnym <laughs> odcineczkiem z tej serii. Także kolejna modyfikacja też będzie powalona. Także zapraszam i widzimy się za jakiś czas. Eloszka.